Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, ja myślałem, że Żurom to już wyjechał, skończyło się, nie będzie, a on znowu wrócił i od razu jest afera z jego udziałem. Pink Renger <laughs> coś sam powiedział, głupi portal Glamprap coś tam napisał i Andrzej będzie teraz wydawał oświadczenia. I stop pomówieniom, stop pomówieniom. No to ja sprawdziłem, czym zajmuje się akcja Stop Pomówieniom. Akcja Stop Pomówieniom zajmuje się meczami. Pewnie kogoś pomówili na meczu i Andrzeja imieninami. Tym zajmuje się akcja Stop Pomówieniom. I nie wiem, co o tym wszystkim sądzić na razie, ale Andrzej powiedział, że będzie oświadczenie dzisiaj. Andrzeju, parę słów do ciebie. Jako twojego najlepszego kibica. Widzisz? Wszystko do nas wraca, to jest tak zwana karma. Także zobaczymy, co masz nam do powiedzenia, co znowu będziesz kłamał i co znowu będziesz wymyślał. Pozdrawiam serdecznie i czekamy na więcej wydarzeń. Hej!